Chciałbym, żeby ten pan wybrał. Ten pan, na którego tutaj patrzę.
Przedostatnia gra.
Przedostatni.
Tak. Super, będzie doradca.
Doradca.
Brawo, wspaniale.
Tak się składa, że akurat gram w tej grze. To w sumie jak już tak pana zapytałem, zaproszę pana na scenę. Wielkie brawa dla pana.
Jest! Brawo!
Nie, to będzie bardzo proste, będzie pan tylko tak albo tak pokazywał.
Nie musi pan nic
Nic nie trzeba robić, naprawdę.
Jak ma pan na imię? Dla pana Jana, wielkie brawa.
Brawo dla
Brawo!
Proszę, żeby pan tutaj usiadł. Więc tak. Zabawa będzie polegała na tym, że Mateusz będzie przeprowadzał ze mną wywiad i raz na jakiś czas będę spoglądał na pana i pan mi będzie musiał pokazać tak albo tak. To oznacza, że mam odpowiedzieć pozytywnie, a to, że mam odpowiedzieć negatywnie.
Mateusz, wybiorę ci sugestie, co ty na to?
Jasne. Nie musi to się zgadzać z logiką sceny w ogóle.
Spoko.
Jak pan chce, może mi pan pokazywać.
Może być na przekór nawet.
To będzie program, w którym Mateusz gości Mateusza i Mateusz jest ministrem od jakiegoś nieistniejącej, żeby ministerstwa. Czegoś, czego nie ma. Ministerstwa od czegoś, czego nie było. Śmiało. Magii, spoko, już kiedyś graliśmy do Ministerstwa Magii, super. To mi się bardzo podoba, dziękuję.
jedzenia ryżu. Jedzenia ryżu.
Będziesz ministrem od jedzenia ryżu łyżką.
Dobry wieczór Państwu, witam w moim bardzo, bardzo late night show. 3:30, kto to kurwa ogląda? Moim gościem jest ktoś wyjątkowy, ktoś zupełnie niesamowity, ktoś, kto właśnie mi się przedstawi.
Witam serdecznie, jestem ministrem od jedzenia ryżu łyżką.
Mhm.
I mam na imię minister Klocek.
Wow! Dzień dobry, witamy serdecznie pana Klocka. Proszę mi powiedzieć pierwsze pytanie. <laughs> Czy szanuje pan swoją rodzinę za to nazwisko?
Tak, uwielbiam po prostu klocków.
Mhm.
Klocek to brzmi dumnie.
Mhm.
I to jest nazwisko, które jakby było przekazywane z pokolenia na pokolenie, jak to nazwisko.
Jak to nazwisko? Tak jest.
Ale u nas jakoś taką większą dumą.
Mhm.
Nawet słowo klocek jest wyryte w formie takiej abstrakcyjnej na naszym godle.
Wow, to niesamowite. Dość tej prywaty, przechodzimy dalej. Szanowny panie ministrze, chodzą plotki, chodzą teraz słuchy, że pana ministerstwo ma zostać zniszczone, skasowane, ponieważ jest niepotrzebne. Czy to prawda?
Nie, to dziwne, że pan tak... Nie, to nie jest prawda. Nie, to nie jest prawda po prostu. Kto inny będzie doradzał ludziom, jak mają jeść ryż, bo chyba nie pałeczkami. <laughs>
No, wie pan, no, pałeczkami jedzono od milionów lat. Nie sądzi pan, że... No, przesadziłem z tymi milionami może trochę. Poniosło mnie faktycznie, chociaż kto wie, może dinozaury jadły pałeczkami, nikt tego nie sprawdzi. Szanowny panie Klocek, nie sądzi pan, że wciskanie ludziom nowej ideologii na siłę jest obrazą?
Nie. Uważam, że luz. Uważam, że ludzie lubią, jak im się wciska nowe ideologie, nowe pomysły.
Mhm.
Polacy są otwarci na nowe pomysły.
Mhm.
Polacy to w ogóle to jest wyluzowany naród. Poza tym łyżka. Pff, z tym można wszystko zjeść. Pałeczki są w ogóle... Kto tego używa? Chyba, no nie ja.
Mhm, mhm. O! No właśnie, a propos, mamy tutaj zdjęcie, proszę bardzo, wyświetlamy na wielkim telebimie z tyłu, jak je pan pizzę. Został pan przyłapany na jedzeniu capricciozy. Czy jest panu wstyd?
Nie, <laughs> nie, w ogóle nie jest mi wstyd.
O.
Tak się składa, że uwielbiam pizzę. I co więcej, ryż można dać na pizzę, drodzy państwo. Można dać na pizzę.
O. Wow.
Nie jest to żaden problem. Pizza jest wtedy smaczniejsza, jest bardziej, ma więcej składników odżywczych.
Mhm, mhm.
I to jest, ja ją nazywam pizzą japońską wtedy.
Mhm. Doszliśmy do ksiąg zatrudnienia. Mamy po prostu wtyki w HR-ze u państwa w resorcie i okazało się, że wszyscy od portiera do najwyższych pięter u państwa w biurowcu to jest rodzina klocków. Po prostu klocek na każdym piętrze. Czy ma pan jakieś usprawiedliwienie na to?
Tak się składa, że mam usprawiedliwienie. <laughs> Tak się składa, że właśnie mam.
No, wszyscy słuchamy. Naszych czterech widzów nie może się doczekać, co to będzie.
Proces rekrutacji był prowadzony przez niezależną firmę, nieopłacaną w ogóle z naszych pieniędzy.
Jak się nazywała ta firma?
Klocek and Company.
Aha, właśnie.
I tak się składa, że niezależnie po prostu okazało się czystym przypadkiem, że to jest po prostu moja rodzina.
Mhm, rozumiem, rozumiem. Dobrze, jakieś plany na przyszłość, kolejna dekada z ryżem, jak pan to widzi? To czy świetlana przyszłość przed nami?
Nie, niestety. Tak się składa, że postępująca zmiana klimatu wyprze ryż, ryżu już nie będzie.
O. Aha, aha.
Nie będziemy mogli jeść ryżu, zostanie tylko chleb.
Ojej, to straszne rzeczy. Dobrze, to w obliczu tej katastrofy, czy jest coś, z czym pan chciałby pożegnać się z naszymi... Ojej, mam statystyki, już trzech widzów zostało, bo zbliża się czwarta. Czy coś chce pan im powiedzieć?
Tak, chcę powiedzieć jedną rzecz. Głosujcie na Klocka.
Dziękuję państwu, dobranoc.
Dziękujemy, panie Janie. Wielkie brawa.
Dziękuję bardzo.
Brawo!
Pani.